W ostatnich dniach w internecie rozpętała się prawdziwa burza wokół jednego z synów Gienka Onopiuka, mieszkańca miejscowości Plutycze, dobrze znanego widzom programu Rolnicy Podlasie.
Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję.
Jego postępowanie wywołało ogromne poruszenie wśród internautów, prowadząc do gwałtownej reakcji oraz lawiny nieprzychylnych komentarzy. Oburzeni użytkownicy sieci nie szczędzili słów krytyki, a ich opinie wskazują na powszechny sprzeciw wobec decyzji mężczyzny. Czy podzielacie zdanie tych, którzy wyrażają swoje niezadowolenie? Wspomniany serial dokumentalny Rolnicy Podlasie emitowany jest na antenie Focus TV nieprzerwanie od 6 lat, zyskując przez ten czas szerokie grono oddanych widzów. Od samego początku jego nieodłącznym elementem są postacie Gienka oraz jego syna Andrzeja, których widzowie mieli okazję poznać już wcześniej, dzięki ich występowi w programie stacji TTV pod tytułem Dżentelmeni i Wieśniacy. Produkcja Focus TV ukazuje codzienne życie rolników zamieszkujących północno-wschodnie tereny Polski. Ludzi, którzy poświęcili swoje życie pracy na roli oraz prowadzeniu gospodarstwa. Niektórzy z bohaterów serialu, w tym także rodzina Onopiuków, prowadzą własne kanały w serwisie YouTube, gdzie publikują filmy ukazujące kulisy swojej działalności rolniczej oraz codzienne obowiązki. Jednak to właśnie jeden z najnowszych materiałów wideo opublikowanych przez Onopiuków stał się iskrą zapalną, która wzbudziła silne emocje wśród oglądających. Nagranie pokazywało bowiem, jak członkowie rodziny tną na kawałki stare maszyny rolnicze, po czym wrzucają je do kontenera, aby następnie sprzedać na złom. Ten sposób pozbycia się sprzętu spotkał się z powszechnym oburzeniem i niezrozumieniem ze strony widzów. W komentarzach, jakie pojawiły się pod filmem, przeważały głosy krytyczne, pełne rozczarowania i zaskoczenia. Internauci nie kryli swojego zdziwienia faktem, iż sprawne jeszcze maszyny mogące służyć innym rolnikom przez wiele lat zostały bezpowrotnie zniszczone i przeznaczone na złom. Wśród licznych wypowiedzi pojawiły się takie opinie jak: popatrzcie, jaki bogacz, dobre maszyny za bezcen niszczy, to niewyobrażalne, co robią dla wyświetleń na YouTube'a. Sprzęt, który mógłby nadal być użyteczny dla innych rolników, został bezmyślnie pocięty i wyrzucony. Oddajcie te maszyny chociaż za cenę złomu, przecież wielu ludzi chętnie by je kupiło. Sam ostatnio nabyłem podobny sprzęt do swojego małego gospodarstwa i sprawuje się lepiej niż te wszystkie nowe wynalazki. Wasza własność, róbcie co chcecie, ale to, co zrobiliście, jest po prostu nie do zaakceptowania. Zamiast wystawić ogłoszenie i sprzedać po symbolicznych 500 zł komuś, kto nadal by korzystał z tych maszyn, wolicie pociąć je na złom. To szczyt lenistwa i braku szacunku do pracy.
Komentarze te odzwierciedlają rozczarowanie i frustrację społeczności internetowej, która uważa, że działanie syna Gienka Onopiuka stanowi przykład marnotrawstwa oraz nieodpowiedzialnego podejścia do rolniczego dorobku. Pojawiły się również przypuszczenia, że decyzja o pocięciu sprzętu mogła być motywowana chęcią zdobycia większej liczby wyświetleń na YouTube lub też wynikać z przekonania, że sponsorzy i tak dostarczą rodzinie nowe maszyny za darmo. Niektórzy widzowie zaczęli snuć domysły, czy drugi z braci Andrzej był świadomy tego kontrowersyjnego pomysłu. Wielu komentujących wątpi bowiem, że Jarek, który zainicjował całą akcję, zdecydował się na pozbycie starego sprzętu bez konsultacji z bratem. Widzowie mają wrażenie, że działania te mogły być wspólną decyzją, chociaż wciąż pozostają pewne wątpliwości. Cała sytuacja unaocznia, jak mocno widzowie angażują się emocjonalnie w losy bohaterów programu Rolnicy Podlasie i jak wielką rolę odgrywa wizerunek gospodarzy w oczach społeczności. Czy rzeczywiście synowie Gienka postąpili niewłaściwie? Czy ich decyzja o zniszczeniu maszyn była podyktowana wyłącznie chęcią zysku, czy może stały za nią inne, nieznane opinii publicznej powody? Opinie internautów są jednoznaczne, dla nich to działanie pozostaje niezrozumiałe i godne potępienia. A wy jak oceniacie tę sytuację? Czy podzielacie oburzenie komentujących, czy może dostrzegacie w tym postępowaniu uzasadnienie?